Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firmy remont4you. Witam Was przy Wielkim Czwartku. Spieszę do Was z takim małym vlogaskiem. Jestem tutaj na robocie, gdzie wykonywaliśmy gładzie z majstrami. Filmy mogliście oglądać na ich kanale, bo ja tutaj praktycznie nie nagrywałem z tej inwestycji żadnych filmów, tak więc jeżeli chcecie, no to link do ich kanału i do tych filmów będziecie mieli na pewno w pierwszych liniach opisu, tak więc jeżeli chcecie nadrobić, no to zapraszam serdecznie. Jesteśmy na takim etapie, że gładzie mamy już zrobione tutaj na tej inwestycji, mamy wyszlifowane i dzisiaj zaczęliśmy sobie już gruntować. Jestem po gruntowaniu gruntem akrylowym. Tutaj akurat będzie troszeczkę inne gruntowanie niż zazwyczaj widzieliście u mnie na kanale. Tutaj zastosowałem grunt akrylowy Sigma Universal Primer. Ten sam grunt, który mieliście okazję widzieć w serii Maluj jak Pro, tam też był ten grunt Sigmy, z tym, że tam gruntowałem wałkiem, tutaj zdecydowałem się na gruntowanie natryskiem. I teraz tak, zazwyczaj gruntowałem farbą gruntującą wall primerem, tak, bo no, odkąd tutaj nagrywam na tym kanale moją pracę, to po prostu pracowałem na tym gruncie i dzisiaj postanowiłem to zrobić inaczej niż zwykle. Dlaczego? Dlatego, bo zauważyłem, że jeżeli zagruntujemy gruntem akrylowym, ten grunt głębiej nam spenetruje nasze gładzie i znacznie ogranicza to chłonność podłoża podczas malowania i to naprawdę powiem Wam szczerze, że jest bardzo znacząca różnica i dlatego postanowiłem to zrobić w ten sposób. Na ten grunt akrylowy pójdzie farba podkładowa i za chwilkę będę malował farbą podkładową, zejdę na dół, pokażę Wam, co to jest za farba. I tak to postanowiłem rozwiązać. Niby dwa razy więcej roboty, ale tą operację wykonuję jednego dnia, no bo praktycznie tutaj są jeszcze jakieś ślady, że tam gdzieś w narożnikach było trochę więcej tego gruntu. Praktycznie jak gruntowałem tym gruntem akrylowym wodnym, no to on wysychał w oczach, można tak powiedzieć. Nie wiem, czy to będzie widać na timelapsach, czy nie, ale naprawdę no gładzie, powierzchnie bardzo chłonne, czyli naprawdę no, szybko to wysychało. To zrobię sobie, tą operację robię jednego dnia, tak więc mi się wydaje, że też całkiem spoko rozwiązanie. No dobra, idziemy na dół, pokażę Wam, jaką będę gruntował farbą gruntującą. I za chwilkę zobaczycie tutaj dół jest praktycznie już wyschnięty, bo Rotwand jest troszeczkę bardziej masą chłonną według mnie i no i tutaj już jest po prostu no lepiej to wygląda, ale zanim dorobimy farbę, rozcieńczymy ją trochę sobie, to też troszeczkę minie. A będę gruntował gruntem Śnieżka Grunt.
Tak to rozwiążę sobie tutaj na tej inwestycji i od razu muszę Wam powiedzieć, że jest pewna niezgodność, bo to tak naprawdę nie jest grunt, tylko jest napisane, nie wiem dlaczego producent tak robi, ale może to jest jakiś chwyt marketingowy. Tutaj zobaczcie sobie, możemy przeczytać, że jest to śnieżka grunt, ale jak sobie odwrócimy to opakowanie, mamy napisane, że jest to lateksowa emulsja podkładowa do wnętrz, czyli jest to farba podkładowa, a nie gruntująca, bo na przykład wall primer jest farbą gruntującą, śnieżka grunt jest farbą podkładową. No i tu mamy zastosowanie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego czytał, bo to jest bez sensu. I teraz tak, najważniejsze rzeczy dla mnie. Malowanie. Farbę wymieszać, nakładać pędzlem, wałkiem lub przez natrysk. Malowanie natryskiem hydrodynamicznym Graco model 395, a tutaj mamy akurat Graco 395. Ciśnienie 180 bar, dysza 517, dodatek wody 5%. Tak więc tak to mniej więcej, a nie, przepraszam, dodatek wody 10%, <laughs> linijki mi się pomyliły. Tak, ciśnienie 180 bar, nie, poczekajcie, coś się zamotałem. Dodatek wody 10%, tak. Przy 395 dodajemy wody 10%. Tak więc dyszę mam akurat też założoną 517, nie wiem czy to widać, ale to jest 517 akurat. No i tak sobie to rozwiążemy. Zrobimy sobie z majstrami jeszcze jakąś kawkę, poczekamy aż to nam wyschnie, dorobimy farbę. Tutaj mam akurat 7 opakowań, na pewno 7 nie pójdzie, mi się wydaje, że pójdzie jakieś 5, ale wziąłem dwa w zapasie jakby, bo dawno tą śnieżką gruntującą, śnieżką grunt nie malowałem. I tak naprawdę no, mam to na WZ-ce, oddam do hurtowni, jeżeli tam coś zostanie. Domieszamy sobie na razie 5 opakowań. I tyle. Za chwilę timelapsy, pokażę Wam jak gruntuję tą śnieżką i na koniec jeszcze przejdę tutaj po całej tej budowie, pokażę Wam jak to wyszło. <laughs> No to na razie.
Mamy wszystko już pryśnięte w podkładzie. Tak to mniej więcej wygląda. Możecie sobie zobaczyć. Folię zerwiemy sobie w dniu jutrzejszym, dlatego, bo nie chcę tutaj podczas zrywania, żeby tam ta farba oblepiła ościeża i narobiła nam jakiś szkód. Tak więc tak to zazwyczaj zostawiam. No, nie jest to może jakoś super idealnie tutaj z racji tego, że masa wcześniej był Semin Prolis, masa jest szara, to ta farba też jakby tak no niezbyt dokładnie pokryła. Na Rotbandzie już to lepiej troszeczkę wygląda, ale na pewno spełnia swoją funkcję. I teraz tak, dla tych, ale nieciekawie wygląda, dla tych, którzy się zapytają, po co tak zrobiłem, że najpierw grunt akrylowa, a później farba podkładowa, ano właśnie po to, bo jak malowałem, był ten cykl filmów Maluj jak Pro, to tam zagruntowałem sobie gruntem akrylowym wodnym i powiem Wam szczerze, że naprawdę o wiele lepiej się malowało. Nie trzeba tak zasuwać wałkiem, gonić, że tak powiem, tych metrów, bo ta farba, jest taki komfort, że ta farba no nie wysycha szybko na ścianie i dlatego zdecydowałem się tutaj na grunt akrylowy, a farba podkładowa dlatego, bo wyłapiemy sobie na tej podkładówce poprawki, zrobimy sobie akryle, przygotujemy, że tak się wyrażę, podmalowanie, bo my schodzimy już z tej roboty, jeszcze tutaj nam jakiś no dzień albo dwa te poprawki zajmą. Gniazda częściowo też pomontujemy, częściowo nie, bo będą inne gniazda, wyłączniki i tak to na razie zostawiamy, spadamy na inną robotę, bo no tak tutaj podzieliłem z inwestorami na etapy tą robotę, dlatego, bo mówię, no glazurnik musi ogarnąć tematy i dopiero my sobie wejdziemy. I teraz tak, powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że wydaje mi się, że jak prysnąłem najpierw gruntem akrylowym wodnym, to podczas malowania tą farbą podkładową ściany i sufity były jakby ten pył, który mimo że te ściany odpylamy, no to i tak część tego pyłu na pewno zostaje, on się zlepił ze ścianą i z sufitem i podczas malowania tą farbą podkładową praktycznie no, było bardzo ograniczone pylenie tej farby. Ja myślałem, że to jest może wina dyszy, że ja tak maluję że tak się wyrażę, no podkładem niedokładnie, no bo nie mam clean shota, no to tak sobie macham od narożnika do narożnika, ale tutaj tego nie było. Także bardzo fajne rozwiązanie, powiem Wam szczerze, nie wiem, czy się nie przerzucę na ten system. I chyba to by było na tyle. I powiem Wam tak, dzisiaj jest prima aprilis, jest 1 kwietnia i powiem Wam szczerze, że mój agregat Graco 395 zrobił mi mały dowcip, bo okazuje się, że klęknął, przestał trzymać ciśnienie. Mieliśmy małe problemy podczas malowania właśnie tym podkładem. Przestał trzymać ciśnienie i zobaczcie, co musiało wjechać. Dobrze, że mam drugi agregat. Szybko pojechałem do domu po Marka siódemkę. No i tak zakończyliśmy to malowanie podkładem, bo powiem Wam szczerze, że <laughs> nie wiem, no chyba byśmy to wałkami musieli kończyć. Dobija do 60 barów i nie może dobić więcej ciśnienia, także powiem szczerze, wiem na 90%, co jest przyczyną, bo już kiedyś miałem taką sytuację w innym modelu, którego też tam używałem z kolegami, jak wcześniej pracowałem. Musieliśmy wymienić uszczelnienia i uszczelnienia tak się składa, że ja mam kupione, bo kiedyś kupiłem zestaw takich uszczelnień po to, żeby wymienić jedną małą uszczeleczkę, musiałem kupić cały zestaw. Tak one wyglądają. Zobaczcie sobie. To są uszczelnienia tutaj na tym tłoku, tak? Tylko że jest jeden minus, one były kiedyś ładnie spakowane, a teraz to wygląda tak. I mam nadzieję, że te wszystkie uszczelnienia są kompletne, bo jeżeli są kompletne, to ja to po prostu wymienię i będzie agregat dalej służył, tak? Tutaj mamy jeszcze jakiś o-ring, jakieś uszczeleczki, coś, kulka, która jest zapasowa, też się ją wymienia. Tak więc powiem Wam szczerze, że jeżeli... Może nagram filmik tutaj z naprawy tego Graco. Wyjmę tą pompę, rozbiorę to, bo nie jest to jakaś mega skomplikowana naprawa i będę po prostu metodą taką, że wyjmę, wyczyszczę ją i będę kompletował sobie te uszczelnienia. Jeżeli będę miał komplet, no to chwała Bogu, wymienię to, co mam, a jeżeli nie, no to będę musiał nowy komplecik kupić za 5 paczek, jeżeli czegoś mi tutaj będzie brakować, a tego bym nie chciał. I myślę, że będzie dalej służył. No dobija do 70 atmosfer, czy tam do 60 i jest lipa. No dobra, tak to mniej więcej <laughs> u nas dzisiaj wyglądało. Miało pójść szybko, mieliśmy przed 12 skończyć, jest godzina, żeby was nie skłamać, w pół do drugiej prawie. No, salon też umalowany, na Rotbandzie mówię, o wiele lepiej to wygląda, bo Rotband jest masą białą i to krycie jakby też jest takie trochę inne niż na szarym Prolisie. No dobra, słuchajcie, no tak jak mówię, no dzisiaj taka trochę mała awaria, taki <laughs> vlogowy materiał miał być i chyba będzie.
To chyba będzie ostatnie wideo przed świętami, tak więc z tego miejsca chciałbym Wam życzyć mokrego dyngusa i wesołych świąt. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.